Prezentujemy sposób wymiany filtra kabinowego w samochodzie Toyota Tacoma. Filtr znajduje się po stronie pasażera, ulokowany jest za schowkiem bagażowym. Do jego demontażu wystarczy wypiąć z zawiasów klapę schowka, a następnie otworzyć plastikową osłonę i wyjąć filtr. Na powierzchni filtra doskonale widoczne są wszystkie zatrzymane podczas jazdy zanieczyszczenia. Wsuwając w komorę nowy filtr, należy zwrócić uwagę na prawidłowy kierunek montażu. Najczęściej jest on zaznaczony strzałką kierunkową na bocznej powierzchni filtra. Na koniec pozostaje jedynie domknięcie plastikowej osłony i prawidłowy montaż klapy schowka. Proszę pamiętać, że filtr kabinowy powinno wymieniać się na nowy minimum raz na rok lub po przejechaniu piętnastu tysięcy kilometrów.